No cześć kochani, witam serdecznie. Druga połowa grudnia, pogoda brzydka, drżysta, no ale jeszcze zimy nie widać. W noc padał deszcz, ziemia jest mokra, zobaczymy, jak będzie się kopało. Jestem na polu, gdzie no już od lat mam pozwolenie od rolnika. Było tu chodzone wieloma wykrywaczami przez wielu wykrywaczy. No ja chodzę już po tym polu chyba od 9 lat. No na początku z Chińczykiem, później Teknetics, Rutus Proxima, Argo, kolega z Optimą tu chodził. No powyciągane z ziemi jest dużo, ale za każdym razem, kiedy tu wchodzę, zawsze coś wychodzi, mimo że no jest pole przetrzepane już dokładnie. Dzisiaj po raz pierwszy na tym polu z Simplexem. Zobaczymy, czy Simplex jeszcze coś wyciągnie z tej ziemi. Mam nadzieję, że tak. W sumie po to go kupiłem. Na razie do pierwszego dołka. No i proszę, miłe zaskoczenie. Bodajże dwa kroki od miejsca, gdzie przed chwilą wróciłem. Powitanie. Najpierw wyszła taka łuska. No, z tego dołka metr dalej coś w rodzaju boratynki chyba, zwłoki boratynki. Jak to mówią, no nie ma miejsc przechodzonych. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. Na razie. No niestety miałem problem z kamerką, zaczęła się wieszać, więc teraz kręcę z telefonem. Słuchajcie, parę kroków dalej i 2-3 minuty później po tym, jak znalazłem boratynkę, kolejny dołek, kolejny sygnał i proszę bardzo, 5 groszy międzywojenne. No ładnie, oby tak dalej. Takie coś wyszło. Nie wiem, co to mogło być. Coś od czegoś, czy kawałek oznaczenia jakiegoś, nie wiem. Po oczyszczeniu może coś lepiej będzie widać. No i sobie wyobrażam, jakie hejty będą, że Simplexem poprawiam po innych wykrywaczach, no ale no takie są fakty, słuchajcie, no co parę metrów dołek, kolejny sygnał, no i guzik.
Kochani, żebyście tak nie pomyśleli, że jest bardzo kolorowo, no to muszę dodać, że wychodzi dużo też kolorowego złomu, no ale na to już nie ma rady. Nie ma takiego wykrywacza, który by <laughs> taki złom omijał. No ale mamy kolejny dołek, kolejną monetkę. W ciągu 20 minut to już chyba trzecia moneta, tak? I guzik. Podejrzewam, że to jest grosik chyba międzywojenny. Tak, grosik międzywojenny. Słabo widać w piachu, ale z pewnością grosik. Sygnał za sygnałem. Dużo śmieci, ale wychodzą mi fanciki. Jakiś guzior dość spory. Nie wiem, czy coś tu widać, jakie zarysy orła. Po oczyszczeniu mam nadzieję, że coś tam ciekawego się ukaże. Kochani, jestem w totalnym szoku. Tam jest poprzedni dołek, 5 metrów. Kolejny piękny sygnał. No i jest spory guzior. Ładny. Trochę go oczyszczę. Coś pięknego, nie mam takiego. O kurde. Coś, jakaś litera z koroną. No piękny. Nie wiem, jak inne wykrywacze mogły pomijać takie wielkie fanty. Nie wiem, czy ta ziemia po prostu, ona była chyba w tamtym roku obsiewana. Wiosną chyba zebrane zboże. No ale przecież chodziłem tutaj od wiosny kilka razy i no nic takiego nie wychodziło. A tu patrzcie. No nie no, Simplex muszę pochwalić obiektywnie, że jest to kosiarka na monetki, na guziki, generalnie na drobnicę. Pięknie. No i patrzcie tutaj ten dołek, gdzie znalazłem tego pięknego guziora. 1,5 metra obok. Takie coś. Widać, że to stare, nie wiem, nie mam pojęcia, co to może być. Coś od czegoś.
No fajnie. Coś widać, jakieś chyba napisy, nie wiem. Zobaczmy po oczyszczeniu. Kolejny sygnał. Jeden dołek, drugi dołek między tymi dwoma dołkami, które ostatnio wykopałem. Trzeci dołek i dwa grosiki międzwojenne. Jeśli ktoś miałby wątpliwości, czy Simplex nadaje się na drobnicę, kolejny strzał w ciągu paru minut, boratynka. Może kilka słów o ustawieniach Simplexa, na jakich jadę. No wiadomo, opcja pole, czułość maksymalna, żelazo wycięte. No w zasadzie tyle ustawień. Kosiarka na drobnicę. No w zasadzie to mógłbym nie wyłączać kamerki. O proszę bardzo. Przed chwilą boratynka z tego dołka, 1,5 metra obok. Guzik ładny. Coś na nim jest. No ale no niestety muszę kamerkę wyłączać, bo bateria mi trzyma tylko około 20 minut. Także no po prostu bym wszystkiego Wam nie pokazał. Nie wiem, to kotwica jakaś? Nie mam pojęcia. Tak mi się wydaje.